Dzień dobry. Zaprezentuję Państwu dzisiaj prawdziwą gratkę dla kolekcjonerów i koneserów marki, czyli oryginalnego Golfa G T I pierwszej generacji. Samochód po kompleksowej odbudowie jest w stanie idealnym. Zdecydowanie jest to stan kolekcjonerski. Auto po odbudowie ma przejechane dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów. Jest to rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty. Auto pochodzi z rynku niemieckiego, jest bezwypadkowe i zostało kompleksowo odbudowane. Jeżeli chodzi o nadwozie, został położony nowy lakier. E, oryginalna karo-, karoseria nie nosiła żadnych śladów korozji, była, w idea-, była idealną bazą do tej odbudowy. Oczywiście, e, odbudowa obejmuje cały samochód, czyli podwozie, silnik. No nie ma się tutaj do czego przyczepić. Auto jest po prostu piękne. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Tutaj wszystkie linie się zgadzają. To auto jest spójne. Jest to zrobione naprawdę profesjonalnie. Zobaczcie. Nic tutaj nam nie odstaje. Zobaczcie na te linie. Wygląda to wszystko świetnie. Poza tym, że został położony nowy lakier, podwozie i profile zamknięte zostały zabezpieczone woskiem. Wszystkie elementy są zakonserwowane. Komora silnika również. Zobaczcie z tej strony. Te wszystkie linie się zgadzają. Naprawdę wygląda to wszystko rewelacyjnie. To jest dosłownie niczym nowy samochód. Zobaczcie jeszcze ten układ wydechowy. Oczywiście jest nowy układ hamulcowy, nowe zawieszenie, więc ten samochód prowadzi się bardzo, bardzo dobrze. Jak nowy po prostu.
Oczywiście charakterystyczny grill G T I i te halogeny z epoki nadają super charakteru. Oczywiście mamy tutaj tą charakterystyczną listwę. Zobaczcie na uszczelki. Tutaj nic nie puchnie, wszystko, wszystko jest spójne. Wygląda to ekstra. Tak samo jest na drzwiach. W tej wersji jest tylko z jednej strony lusterko. Wszystkie linie się zgadzają. Jeszcze zobaczmy, jak wyglądają uszczelki na tylnej szybie. Tutaj nic nie puchnie. Można powiedzieć, że stan tego samochodu jest perfekcyjny. Koszt odbudowy tego samochodu opiewał na kwotę dwadzieścia pięć tysięcy euro. Więc kolekcjoner, który zajmował się odbudową tego samochodu dla siebie, zdecydowanie nie szczędził środków na to auto. Zobaczcie, jak prezentuje się wnętrze. Klimatyczna krata na fotelach. Zobaczcie na deskę rozdzielczą. O ile mnie pamięć nie myli, deska rozdzielcza jest również nowa. Zobaczcie, nie ma żadnych tutaj pęknięć. Jest idealna, jest po prostu jak nowa. Prawdopodobnie jest nowa.
Zobaczcie na te boczki. One nie są poobdzierane, poharatane. Z drugiej strony jest w równie idealnym stanie. Jest oczywiście kierownica G T I z logiem Wolfsburg. dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów przebiegu. Oczywiście wnętrze i wszystkie przełączniki są w pełni sprawne. Charakterystyczna gałka zmiany biegów, niczym piłka golfowa. Zobaczmy, jak wygląda tył. Prezentuje się to wszystko rewelacyjnie. Zobaczmy drugą stronę. Tutaj jest równie idealnie. Jeżeli chodzi o odbudowę silnika, zajęła się tym profesjonalna firma. Po odbudowie silnik został schamowany, znaczy całe auto zostało schamowane i na hamowni zamiast seryjnych stu dziesięciu koni mechanicznych wynik oscylował, pokazał sto trzydzieści koni mechanicznych, sto trzydzieści jeden, o ile mnie pamięć nie myli. Może uda mi się pokazać Państwu komorę silnika, o ile uda mi się otworzyć maskę jedną ręką, a uda się. Tak wygląda komora. Mamy tutaj rozpórkę kielichów. Podobna rozpórka jest na dole na zawieszeniu przy wahaczach. Zobaczcie, silnik jest suchutki, bez żadnych wycieków. Te wszystkie żółte naloty, jest to konserwacja.
Więc pod maską również nie ma się do czego przyczepić. Pięknie prezentuje się ten samochód. Zdecydowanie ma charakter. Więc podsumowując, mamy auto z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku po kompleksowej od-, odbudowie na kwotę dwudziestu pięciu tysięcy euro. Auto jest w stanie idealnym, można powiedzieć, jak nowe. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację tego samochodu, odsyłam Państwa do naszej strony internetowej w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje oraz bardzo szczegółową galerię zdjęć tego egzemplarza. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję i pozdrawiam.